24 stycznia 1961 roku w Goldsboro, w Północnej Karolinie, bombowiec B-52, który był już w trakcie misji alarmowej, miał małego pecha. Jedno z jego skrzydeł postanowiło odmówić współpracy. Na pokładzie znajdowały się dwie bomby atomowe, każda o mocy 24 megaton, czyli wystarczającej, żeby zrobić porządek na pół stanu. Jedna z bomb wylądowała elegancko na spadochronie, jak w filmie akcji. Druga natomiast, no cóż, poleciała prosto w pola uprawne i wylądowała z hukiem gdzieś na bagnach. No i Armia Stanów Zjednoczonych miała dosyć poważny problem. No, zgubili głowicę nuklearną. Próbowali ją z tych właśnie bagien wydobyć. Problem polegał na tym, że to wcale nie było takie proste zadanie. I wiecie, na jaki pomysł wpadła Armia Stanów Zjednoczonych? Wykupiła te bagna, ogrodziła je i teraz strzeże pilnie jako taki atomowy park.
Everything is going smoothly, I assure you.
Our merchandise is not where it's supposed to be.
It's right down there, Mr. Pritchett. Everything's on schedule.